Witajcie, widzowie. Ja jestem... O, to takie słabe. Kuźwa, nie przyjeżdżaj tak. Ja jestem Lubus, a tutaj...
A ja jestem Bananowski.
Dobra, i jedziemy zobaczyć to, co się niedawno stało w naszej miejscowości. Napisałem o tym na no, w poście, który udostępniłem ostatnio. Niestety trochę opóźnienie nie mamy. I jedziemy sprawdzić, czy dalej są skutki tego, co tam się stało.
No przez... No ogólnie mamy, widzowie, opóźnienie z filmem, dlatego że... Uwaga, auto.
O, no.
Dlatego, że mamy też sprawy prywatne i dlatego.
Tak. O, czekaj, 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 bo tutaj... No.
No niech opowie.
Jakby to powiedzieć... Umiem tylko po polsku gadać, więc nie wiem, jak to powiedzieć. Uważaj, auto jedzie. Zjeżdżaj już. Zjeżdżaj.
Dobra, wjeżdżam.
No, po prostu zwierzątko jest. Coś się stało z nim. Auto. Dobra. Jedziemy dalej. Dobra, witamy ponownie. No i jesteśmy już na miejscu. Wjeżdżamy właśnie na wał, o którym jeszcze nie nagrywaliśmy i jest.
O. Teraz wam dokładnie pokażę, Lubus, gdzie ja teraz będę nagrywał.
No. To się zapaliło tam gdzieś. Najpewniej ktoś jechał i wyrzucił papierosa.
Tak.
A to się ciągnie aż do tamtego drzewa, które jest tak na tym, na wale.
No.
Więc trochę słabo.
My na chwilę zatrzymamy i zaraz pokażemy resztę filmu.
Dobra, jedziemy tutaj. Na tym czekaj, zamieńmy się. Dobra. To tak. Tutaj jeszcze się paliły krzaki. I tam. O, trochę ten za daleko pokazałem. Ale o tutaj. Już tam jak jest takie zielone, no żółte i zielone.
Ogólnie, widzowie, przy pracy materiał na ptakach widziałem, jak się rozpoczęło.
Brązowe. Ja byłem tam gdzieś za tym drugim wałem. No i myślałem, że ktoś ognisko rozpalił, ale jak wracałem do domu, no to ktoś tam się dom palił. I wezwaliśmy, no moi rodzice wezwali straż pożarną.
Bo nie miałem wtedy telefonu przy sobie. I też miałem chyba rozładowany, nie wiem. Ale no przykra sytuacja.
No bardzo przykro.
Tak. Dobra.
Tak nie wiem, kto to zrobił, kto mógł coś takiego zrobić, ale nie wiem po pierwsze, po co coś takiego robić.
No. No.
Żeby tylko niszczyć naturę.
No kurwa. Jeżeli chce sobie pooglądać też ogień, no to niech sobie weźmie kartkę papieru i ten i w łazience nad zlewem niech sobie zapali jakąś rzecz.
Od razu mówię, że to nie ja. O. No to na przykład od razu mówię, że to nie byłem ja. Ja dopiero potem mój na przykład mówię wam od razu, że to tak.
No.
Nie, mój tata jest strażakiem i on jest tak gruby strażak i od razu został wezwany, że właśnie się tutaj pali.
No tutaj tak wyszło. Na szczęście tutaj najwięcej się zachowało.
A tak to w ogóle nie wiedziałem.
Tam jeszcze daleko. I nie przeszło przez rzekę.
Na szczęście.
No. I tam pamiętam była kładka. Lub tam. I właśnie nie wiem, czy ta kładka się spaliła, bo drewniana była. Miejmy nadzieję, że tam gdzieś było, bo jeżeli tam było, to no na pewno tam gdzieś było, bo no po prostu to by się jeszcze zapaliło.
No na przykład o tam, jak widzicie widzowie, to tam całe się paliło. Ja się tego od Lubusa na przykład dowiedziałam, bo tak to tego w ogóle nie wiedziałem.
No. Dobra, to chyba tyle. My już kończymy.
Może jeszcze...
Będziemy nagrywać jeszcze trochę dzisiaj chyba, bo szybko to zrobiliśmy.
No...
No więc ten.
Jeszcze chcieliśmy wam powiedzieć, że pewnie będziemy jeszcze właśnie teraz ten szybki taki no vlog z tego nieszczęścia, które się u nas wydarzyło, no to teraz po tym vlogu będziemy nagrywać jakiś inny filmik, więc oczekujcie.
No. Dobra. No to jeszcze ten.
O kurde.
Chcieliśmy powiedzieć, że no ja chciałem powiedzieć, bo jeszcze tobie nie mówiłem, ale może ten zasadzimy jakieś drzewa tam, żeby ten trochę.
No. No postaramy się, żeby jak najbardziej teraz odrodzić ten teren i naturę, która się tu kiedyś znajdowała.
No.
Mimo że jeszcze nie mamy 18 lat.
No, ale nasiona drzew i innych rzeczy możemy kupować.
No właśnie, więc postaramy się jak najbardziej właśnie odnowić przyrodę przez to, co się właśnie stało.
Przytrzymaj. Ja muszę sobie zawiązać buta.
Dobra, no to my się z wami, widzowie, pożegnamy.
Żegnamy.
Lubus mówi.
Żegnamy!
No, żegnamy. Pa, pa, trzymajcie się.